Odpowiedzialność za tę klęskę wyborczą, bo to była klęska, dlaczego klęska opowiem później, wziąć na siebie i wziąć do siebie. Musiałby być totalnie odklejony, by nie widzieć swoich własnych błędów, ale tą odpowiedzialnością należy się podzielić z całą Platformą Obywatelską. Na mój nos, to czego Polacy się aktualnie dzisiaj przede wszystkim boją, to niekontrolowana migracja. Mało tego, boją się także kontrolowanej migracji. I to nie jest chyba tylko mój nos, to jest chyba także nos samej Platformy Obywatelskiej. Stąd taka nagła zmiana, taka wolta, która została wykonana w pewnym momencie, że odeszli od biegania na granicy ze śpiworami i donoszeniem pizzy, a zaczęli się chwalić, że granicę uszczelnią, a w zasadzie to jeszcze ją zaminują.
Kluczowe dla mojego rządu było natychmiastowe uszczelnienie tej granicy, tak aby nigdy nie powtórzył się więcej proceder, że wchodzi do Polski każdy, kto chce.
I wtedy wpadli w ogromną pułapkę, to znaczy ludzie dalej utożsamiają ich z polityką otwartych ramion, z tymi tabliczkami uchodźcy witamy, ale jednocześnie przestali wierzyć, że to, co mówią politycy Platformy Obywatelskiej, ma w ogóle sens. To znaczy oni wykonali rzecz najgorszą, stracili wiarygodność. Mało tego, po stracie wiarygodności następuje jeszcze etap kolejny, samoośmieszenie.